Niech rozpocznie się 16. edycja Mam Talent!
Jestem porażona.
Mam Talent. Nowy sezon o nowej porze. Od soboty o 19:30 w TVN.
Na program zaprasza sponsor. Producent zielonych herbat Lipton.
Sponsorem programu jest firma Ziaja, producent serii produktów do włosów Roślinnie pielęgnujemy.
Sponsorem programu jest producent karmy dla psów i kotów Dolina Noteci.
Na program zaprasza jego sponsor, producent waniliowych dodatków do pieczenia, Dr. Oetker.
Sponsorem programu jest Beko, producent piekarników parowych Deep Black.
Na program zaprasza sponsor, producent oleju Kujawski Trzy Ziarna.
MasterChef nastolatki.
Na program zaprosił sponsor, producent oleju Kujawski Trzy Ziarna.
Sponsorem programu było Beko, producent piekarników parowych Deep Black.
Za wspólne chwile z programem dziękuję jego sponsor, producent waniliowych dodatków do pieczenia, Dr. Oetker.
Każdego dnia tkaniny mogą rozpieszczać Twoją skórę, otulając Cię zapachem i zachwycając miękkością. Delikatny zapach i świeżość, która pozostaje na długo. Lenor Sensitive Cotton Fresh nadaje tkaninom niebiańską miękkość i delikatny zapach, który pozostaje na długo. Produkt przebadano dermatologicznie. Zyskaj więcej ulubionego zapachu, łącząc płyn do płukania i perełki zapachowe Lenor Sensitive Cotton Fresh.
Zapraszam. Stylowa łazienka.
Ale światłowód jest.
Tak.
I to jaki? Teraz Światłowód Plusa za darmo przez rok. Sprawdź, czy jesteś w zasięgu. Plus.
Tata zamiast ze stresem walczy z ekspresem. Hokus pokus i wyczaruje mu uśmiech. Na szczęście teraz codziennie bierze Magne B6 Forte, lek o wielkiej mocy, który pomaga zamienić zestresowanego tatę w uśmiechniętego.
To nie magia, to Magne B6 Forte z najwyższą dawką magnezu.
Redukuje stres, potwierdzone przez naukę i tatę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Masło polskie z Mlekowity. Naturalne, najwyższej jakości. Numer 1 na polskich stołach. Mlekowita. Twoja mleczna droga do polskości.
Dlaczego dzieci tak mocno reagują na smak? Bo mają więcej kubków smakowych niż dorośli. Więc na gorączkę, ból i stan zapalny podaj Ibufen Forte. Ibufen działa już w 15 minut. A dzieci go lubią, bo czują tylko malinowy smak. Formuła Bitter Free ogranicza wnikanie gorzkiego ibuprofenu do kubków smakowych. Dlatego Ibufen jest smaczny i to bez cukru. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Bo w Leroy zyska wiele ten, co kupi tam panele.
Na przykład nasze najtańsze panele Dąb Walter już za 26,90, a hit sprzedaży panele Malte za 54,97.
I to lubię. No to raz, dwa do Leroy.
Wow! Kupon za uśmiech. Sprawdzaj codziennie.
Witaj w Rossmannie, pokaż uśmiech, a coś dostaniesz.
Teraz w aplikacji Rossmann.pl. Kupon za uśmiech.
Gdzie byłeś, kochanie?
W Rossmannie.
Wielkie emocje są zaraźliwe. Kaszel też. Mucosolvan. Wróć do formy, wróć do ludzi. 2 dni szybciej. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sponsorem programu jest producent leku na ból gardła Inovox Express.
Sponsorem programu jest właściciel marki Eveline Cosmetics, producent serii pielęgnacyjnej Serum Shot Professional Face Therapy.
Na pełen smaku program zaprasza jego sponsor, polski producent przyprawy uniwersalnej Kucharek.